Cześć, witajcie na kanale Skrzypek z poddasza w podsumowaniu pierwszego półrocza roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Podsumowaniu w formie tagu, który nazywa się Mid-Year Book Freakout Tag. Nie wiem, kto wymyślił tę nazwę, ale powinien dostać nagrodę specjalną za nazwę, której kompletnie nie da się zapamiętać. Zanim przejdę do pytań, parę słów o moim pierwszym półroczu. To było trudne półrocze pod wieloma względami nieczytelniczymi i z czytaniem było u mnie bardzo różnie. Szczerze mówiąc, nie jestem zadowolona ani z jakości, ani z liczby książek, które przeczytałam, ani <laughs> tym bardziej z realizacji początkowych planów, bo oczywiście z moich planów nie zrealizowałam, nie wiem, czy nic, ale na pewno bardzo niewiele. Znaczy niewiele zrealizowałam, nie niewiele nie zrealizowałam. Miotam się strasznie, wiem, ale właściwie dopiero czerwiec był takim miesiącem oddechu, powiedzmy. Natomiast w czerwcu też przeczytałam najmniej, prawie wcale nie czytałam, bo działo się mnóstwo innych, ważniejszych rzeczy. Więc tak to już jest i, i przez to sama nie wiem, czego sobie życzyć na to drugie półrocze. Na pewno chciałabym trafić na książki, które faktycznie bardzo mocno do mnie trafią i gdzieś ze mną zostaną, bo chociaż było sporo książek, które uważam za dobre i bardzo dobre, to nie ma takiej książki, którą na ten moment mogłabym uznać za najlepszą. Jest jedna, którą wybrałam, o której zaraz Wam powiem, ale gdybym dzisiaj musiała robić podsumowanie takie duże, to szczerze mówiąc nie wiem, co bym zrobiła. Pewnie zrobiłabym jakąś kategorię książki, które uważam za naprawdę dobre, ale bardzo mało w tym jest książek, które były faktycznie moje. Właściwie nie ma takich książek, takich, które zostałyby ze mną, które czułabym, że rezonują dokładnie z tym, co ja czuję i odpowiadają mi w formie literackiej i jakiejś emocjonalnej, więc bardzo mi tego żal, bo wydaje mi się, że na tym etapie zeszłego roku było tych książek o wiele więcej i tak, tak to wygląda. Nie wiem, czy wciąż nie potrafię dobrze wybierać, czy o, o co w tym wszystkim chodzi, ale mam nadzieję, że dojdę do jakichś wniosków i w tej drugiej połowie roku trafię faktycznie na lektury, które będą bardziej moje. Przechodząc do pierwszego pytania, najlepsza książka, jedziemy od razu z konkretami i tak jak Wam powiedziałam przed chwilą, nie ma takiej książki, którą bym powiedziała, tak, to jest świetne i to jest moje równocześnie. Wybrałam to, co było najbardziej moje i pewnie myślałabym o tej książce lepiej, gdyby nie poprzednia książka tego autora, bo są one mimo wszystko dość wtórne. Jest pewna powtarzalność w historiach, które opowiada, natomiast będę je czytać i podejrzewam, że w każdej z nich znajdę jakąś cząstkę siebie.
Mówię tu o Szczęściu wilka Paolo Cognettiego. I tak jak w zeszłym roku Osiem Gór bardzo mocno do mnie trafiło, tak ta książka w momencie czytania również ze mną rezonowała, ale to jednak jest kilka tonów mniej niż Osiem Gór. No i to jest właśnie kwestia tego, że Osiem Gór poznałam wcześniej, ale też sądzę, że ogólnie Osiem Gór jest bardziej dopracowaną historią, lepszą, ale też no, bardzo trudno to ocenić, kiedy czyta się je w takiej kolejności, bo tak jak wam mówię, myślę, że gdybym sięgnęła po tę książkę w pierwszej kolejności, to też inaczej patrzyłabym na to wszystko i, i nie wiem, czy po, później uznałabym, że Osiem Gór jest jednak lepszą książką, pewnie tak. Ale wciąż jeżeli chodzi o pewną wrażliwość, o takie miotanie się, szukanie ukojenia w naturze, szukanie swojego miejsca, rzucanie wszystkiego i uciekanie w góry, to wszystko <laughs> gdzieś trafia do mojej wyobraźni i sądzę po prostu, że w pewnych kwestiach dogadalibyśmy się z autorem i znaleźlibyśmy to takie porozumienie głębsze, które być może nie wszyscy podzielają, na pewno nie wszyscy podzielają, ale tak, jest to coś mojego. Natomiast nie będę wam mówić, że to jest arcydzieło literackie i sięgajcie wszyscy po tę książkę, prędzej jednak Osiem Gór. Ale jeżeli czytaliście już Osiem Gór i to jest też coś waszego, no to na pewno warto też przeczytać Szczęście wilka, żeby ponownie przeżyć to, co przeżyło się wówczas. Najlepsza kontynuacja. I tutaj mamy ten problem, że przeczytałam tylko jedną kontynuację, myślałam, że żadną, ale przypomniałam sobie. I książka, o której mówię, to Historia nowego nazwiska Ferrante, czyli druga część cyklu o genialnej przyjaciółce. I nie chcę tutaj mówić za dużo. Myślę, że moją ostateczną opinię o cyklu usłyszycie, kiedy go skończę po prostu. Daję znać, że tych książek słucham, bo nie czytam. Nie jestem w stanie czytać Ferrante i nie wiem, o co w tym chodzi, ale tak jak kilka lat temu miałam pierwsze podejście i zupełnie od tej prozy się odbiłam, tak teraz próbowałam przejść z wersji audio na papier i doczytałam trochę, ale sprawia mi to trudność i nie jest to dla mnie przystępna proza. Nie wiem, z czego to wynika, bo większość osób mówi, że jednak bardzo mocno wchodzi w te książki i świetnie im się je czyta, a no ja tego nie podzielam i zastanawiam się dlaczego. Sama historia bardzo mnie interesuje, ale właśnie nie będę się tu teraz rozwodzić, bo, bo, bo jest o czym opowiadać, a, a moim celem dzisiaj nie jest tutaj streszczanie wam swojej opinii o genialnej przyjaciółce. Mam w ogóle nadzieję, że nie słyszycie muchy, która wpadła tutaj i krąży sobie wokół aparatu co kilka minut. Nie wiem, raz jest w miarę cicho za oknem, więc musiało jakieś inne utrudnienie się pojawić, bo dlaczego nie? Nieprzeczytane nowości. Oczywiście nowości, które być może w przyszłości będę chciała czytać, a których jeszcze nie czytałam. Trochę by się zebrało, natomiast w tym momencie takie książki, które najbardziej za mną chodzą, to jest przede wszystkim zakończenie cyklu o siedmiu siostrach, cyklu, który mnóstwo mieszanych odczuć we mnie wywołał, ale tego finału jestem bardzo ciekawa i na pewno kiedy skończę, pojawi się jakiś krótki materiał podsumowujący, bo sporo poświęciłam na te książki i chcę to domknąć, ale też no ciekawość mnie zżera, jak to wszystko się potoczyło i jak właściwie syn autorki um, domknął tę historię, bo autorka niestety nie doczekała ukończenia swojego dzieła życia, natomiast zostawiła obszerne notatki i na tej podstawie jej syn tę historię zamknął i opisał. Ciekawa jestem też, czy będzie czuć różnicę w stylu. No ale to się okaże, kiedy przeczytam drugą książką, o której też myślę, która mam nadzieję, że mi się spodoba, podobnie jak Życie Violet w zeszłym roku. Myślę tu o Cudownych latach. Jak się ostatnio dowiedziałam, oryginalny tytuł to Troje. Te cudowne lata są takie znikąd, bo podobno te lata opisywane przez autorkę są raczej trudnymi latami, nie cudownymi, więc skąd taki pomysł na tytuł? Nie mam pojęcia. Jest to książka, na którą liczę, że mi się spodoba i jest to jedna z tych nowości, o których myślę. I coś, co już zaczęłam, nie tyle nowość, co wznowienie. Niewidzialne miasta Italo Calvino. Jest to książka, którą planowałam od dłuższego czasu, natomiast była ona niedostępna i w końcu mam swoją wersję. Będę sprawdzać, czy proza tego autora do mnie trafia. I płynnie przechodząc do wyczekiwanych premier, zostając przy tym autorze i przy jego wznowieniach, we wrześniu ma się ukazać nowa wersja książki Jeśli zimową nocą podróżny, z którą związane były pytania w tagu Italo Calvino, który był popularny w ostatnich miesiącach i który możecie sobie też obejrzeć u mnie, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. I na pewno chciałabym sięgnąć po tę książkę, a z nowości, na które czekam od początku roku, nie mam pojęcia, kiedy ona będzie, ale była w zapowiedziach wydawniczych na cały rok, nie pamiętam którego wydawnictwa, ale mówię tu o mojej historii czytania Manguela. Po raz kolejny wznowienie, więc takie nowości, nowości zupełnie nie przychodzą mi do głowy. Pewnie jakbym poszperała, popatrzyła, co ma wyjść, to znalazłabym książki, które szczególnie mnie ciekawią, ale bycie na bieżąco z nowościami nie jest jakimś moim celem, nie jest czymś, co mnie napędza czytelniczo, bo mam mnóstwo książek z różnych okresów i Jak sami widzicie, najbardziej interesują mnie wznowienia, więc pewnie coś tam do końca roku się znajdzie, na co bym czekała, ale póki co wystarczy mi to, co mam tutaj i co mam zgromadzone z tych nowszych i starszych rzeczy, więc możecie dać znać, czy jest jakaś premiera, którą warto mieć na uwadze. Na pewno się temu przyjrzę. Największy zawód czytelniczy i w tej kategorii mamy bardzo konkretny tytuł bardzo konkretnego autora. Niestety jest to jeden z ważniejszych dla mnie autorów. Nie mówię tu o książce Spaleni w ogniu Cabré. Bardzo mi przykro, że tak to się potoczyło. Przykro mi, że ta książka kompletnie do mnie nie trafiła i że uważam ją za kiepską. Tak bywa, ale gdyby nie ona, prawdopodobnie nie mogłabym tu mówić o jakim, jakichś wielkich rozczarowaniach, bo właściwie to była jedyna taka, w której pokładałam jakieś nadzieje. No i wyszło jak wyszło, a nie wyszło. Książkowe zaskoczenie, niespo- książkowa niespodzianka. I tutaj przychodzi mi do głowy książka, której nie mam fizycznie, a jest to pozycja Nakurwiam Zen Marii Peszek. Mimo że miałam jakieś wyobrażenie o Marii i o jej ojcu, tak ich relacja, ich otwartość, ich bezpośredniość, poruszanie przeróżnych tematów i przełożenie tego na taką książkę i interpretacja tego, bo słuchałam tego w wersji audio, gdzie czytali to oni sami. To wszystko było dla mnie dość zaskakujące i ukazujące też, jak bardzo różne mogą być relacje z rodzicami i jak w różnych miejscach mamy granice, jeżeli chodzi o otwartość na rozmawianie o pewnych tematach. Wydaje mi się, że ich otwartość jest dość ekstremalna, natomiast różnie to bywa, po prostu może nie znam aż tak otwartych relacji, jeżeli chodzi o dynamikę relacji rodzic, rodzic-dziecko, bo o, o czymś takim tu mówimy. Bardzo ciekawa rzecz. Nie dla wszystkich, choć w rankingu Lubimy Czytać była dość wysoko, czy nawet wygrała w którejś kategorii, więc jednak trafia do ludzi i być może części z nas brakuje czegoś takiego, choć tak jak wspominałam wam kiedyś w podsumowaniu, ja nie potrzebuję wiedzieć <laughs> wszystkiego o moich rodzicach, choć wydaje mi się, że moja relacja z rodzicami jest też nietypowa i, i dość bliska. Więc jest to ciekawy temat i w sumie chętnie poczytałabym i zobaczyła od środka relacje innych ludzi z ich rodzinami w ogóle. To była trochę taka pozycja, co do której nie miałam specjalnych oczekiwań, a zaskoczyła mnie na wielu polach, dlatego ją tutaj wybieram. Kolejna kategoria, nowy ulubiony autor. I tutaj myślę, że ulubiony to jest bardzo duże słowo i żeby Tak stwierdzić musiałabym przeczytać więcej niż jedną książkę, chyba nie było takiego autora. Ale pojawiło się kilka osób, które na pewno będę miała na swoim czytelniczym radarze i chcę poznawać lepiej i chcę sprawdzać, jak ich proza sprawdza się u mnie i, i po prostu uważam, że to są dobrzy pisarze i jestem ciekawa ich twórczości. A są to Elif Shafak, Kazuo Ishiguro i Erich Maria Remarque. Więc na pewno będę ich sprawdzać, czy któryś z nich trafi do grona moich ulubionych, tego nie wiem. Natomiast każdą z książek, które przeczytałam, doceniam. Może najmniej Shafak, ale sądzę, że kolejne spotkania z nią będą bardziej udane. Być może się mylę, ale sam sposób opowiadania przez nią historii bardzo mi się podobał, więc liczę na to, że będzie tego więcej i będzie jeszcze ciekawiej. Kolejna kategoria, nowy książkowy crush, mąż, miłość, różnie to możemy nazywać. Ja bardzo rzadko mam tego typu odczucia co do bohaterów literackich, raczej nie miewam, ale jak już muszę wybierać, to wybiorę Gunnara z Andromedy. No nie pasuje mi ta kategoria do tego, ale to była postać, był to mężczyzna, z którym moje odczucia i przemyślenia najbardziej rezonowały, chyba jeśli chodzi o bohaterów literackich, i na wielu polach myślę, że nasze refleksje mogłyby ze sobą rezonować, spotykać się i łączyć nas po prostu. Książka, przy której się śmiałam, i będzie to książka To, co w nas zostaje. Książka romantyczno-obyczajowa. Książka, która wzbudziła wiele kontrowersji i była w pewnym momencie dość popularna. Więcej Wam o niej opowiem w podsumowaniu, w podsumowaniu jakimś najbliższym. I z tym śmianiem się to jest ciekawa sprawa, bo początkowo śmiałam się często z jakichś niezręczności językowych i zastanawiałam się, na ile autorka robi to celowo, a na ile to jest po prostu nieumiejętność pisania o pewnych rzeczach i dobierania przymiotników chociażby. I nie wiem. Przeczytałam tę książkę i nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że niektóre zagrania jednak były celowe, ale też część z nich prawdopodobnie była nieumiejętnie napisana po prostu. I też mam sporo zastrzeżeń, w ogóle mam bardzo wiele zastrze- zastrzeżeń do tej książki, co nie zmienia faktu, że były takie fragmenty, że bawiłam się naprawdę dobrze. I właśnie ten humor i... humor. Humor językowy, sytuacyjny, który, tak jak mówię, nie jestem pewna, czy był zamierzony, sprawiały, że mój poziom rozrywki wzrastał, więc książka jak najbardziej spełniła swoją rolę, bo też w tym celu ją czytałam. Ale też było parę trudnych momentów i ogólnie nie skreślałabym tej pozycji, choć na pewno nie będę wam jej polecać, bo no to nie jest dobra książka tak ogólnie, ale bawiłam się podczas jej czytania całkiem nieźle. Książka, przy której płakałam i to ciekawe, bo z tym śmiechem to zdarza się na tyle rzadko, że jakoś bardziej mi to zostaje w pamięci. Płaczę podczas czytania w sumie dość często, wydaje mi się, i jakoś nie rejestruję tego i muszę się bardzo skupić, żeby sobie przypomnieć, co mnie tam gdzieś ruszyło, wzruszyło i tak dalej. I przyszło mi tu do głowy dwie książki. Jedną z nich jest Mężczyzna imieniem Uwe. I po jej przesłuchaniu, bo słuchałam jej w wersji audio, dotarło do mnie, jaki jest mój problem z Backmanem, ale też wam tego dzisiaj nie powiem, tylko usłyszycie to w swoim czasie. Myślę, że jeszcze spróbuję z kilkoma jego książkami, natomiast wydaje mi się, że doszłam do tego, co, co mi nie gra w jego prozie. I cieszę się z tego. Ta historia jest, jest wzruszająca, jest ciepła, jest opowieścią o człowieku, który cierpi i zbudował wokół siebie mur przez to cierpienie, ale mimo wszystko potrafi przekuć to cierpienie w coś dobrego. Myślę, że większość z Was kojarzy przynajmniej zarys tego wszystkiego. Nie będę się tu zagłębiać i więcej w podsumowaniu. Ile razy to dzisiaj powiedziałam, nie wiem. Ale fakt faktem, jest tu sporo książek, o których jeszcze ode mnie nie słyszeliście, więc dowiecie się w swoim czasie. A drugą taką książką są historie późnych miłości Agaty Romaniuk. I no to są historie prawdziwe i właściwie te książki w jakiś sposób można ze sobą połączyć, bo ta pierwsza, co prawda, Uwe łączy się ze stratą. Tutaj mamy romantyczne opowieści w drugiej połowie, a właściwie bliżej końca życia. I fakt, że ci ludzie są właśnie bliżej końca życia, myślę, że sprawia, że te opowieści mają wiek- jeszcze większe znaczenie, bo mniej więcej znamy ich losy i wiemy, że to, co się dzieje teraz, jest takie bardzo ostateczne, więc ja emocjonalnie reaguję ogólnie na historie romantyczne, a tym bardziej takie ostateczne, takie końcowe, takie wyczekane. Więc część z tych historii naprawdę mocno mnie ruszyła. Gdzieś umknęła mi kategoria nowy ulubiony bohater. To też jest dla mnie dość trudne, bo chyba nie przywiązuję aż tak dużej wagi do bohaterów, ale postacią, postacią niefikcyjną, którą bardzo zapamiętałam i o której też jeszcze wam nie opowiadałam, ale pisałam trochę na Instagramie kiedyś, jest Pinky. Jest to współczesny hippies, przeciekawa postać, przeciekawy człowiek, który ma dość nietypowe podejście do ży- życia i różne ciekawe przygody w swoim życiu przeżył. To, to w ogóle jest powieść graficzna. Ujmuje mnie jego podejście do niektórych spraw i takie życie nie tyle wbrew konwenansom społecznym, co w... trochę tak, ale nie do końca o to mi chodzi. Na takim luzie, z taką wdzięcznością za to, co przynosi życie, mimo że no nie miał łatwego życia i trochę czasu spędził mieszkając na ulicy, więc to wszystko jest bardzo ciekawe i jest coś takiego w tym człowieku, co, co sprawia, że wybrałam go do tej kategorii. I na pewno jest to taka postać, która zostanie w mojej głowie. Najładniejsza książka. Najładniejsza oczywiście w tym sensie estetycznym. Parę już tu takich pokazałam, które można by było podciągnąć pod tę kategorię. Z takich nowości, nowości bardzo ostatnio spodobała mi się Zatoka Francu- Francuza, jeżeli chodzi o wydanie, ale seria butikowa w ogóle mi się podoba. Lubię, jak się świecą rzeczy na okładkach. Chociaż lubię też minimalizm okładkowy. Ale ta mapka jakoś tak działa mi na wyobraźnię i jestem bardzo ciekawa tej książki i przez Natalię Kursywę mam tę książkę w pilnych planach czytelniczych, bo wydaje mi się, że właśnie takiego, takiego klimatu trochę romansowego, ale też klasycznego w tym momencie potrzebuję. I druga z pięknych książek, wydaje mi się, że w zeszłym roku mogłam pokazywać inną książkę tej autorki. Mam tu na myśli Dorosłość. I oczywiście te ilustracje Lisy Aisato są przepiękne. Jeszcze, jeszcze tego nie czytałam, więc to też są moje jakieś plany na najbliższy czas. Jestem bardzo ciekawa, jak, jak ta część do mnie trafi, czy trafi. Przykładowy wakacyjny obrazek, ilustracja. A sama okładka się prosi o to, żeby czytać ją latem. I ostatnia kategoria, czyli książki, które planuję czytać do końca roku. I teraz moglibyśmy siedzieć kolejną godzinę i wymieniałabym, czego to ja nie planuję czytać, ale z tym moim planowaniem jest ciężko i lepiej, żebym tego nie robiła. Albo, nie wiem, mogę sobie planować, ale z pełną świadomością tego, że te plany prawdopodobnie zrealizuję, ale nie wiadomo kiedy. Wszystkie książki, o których tu wspominałam, że ich jeszcze nie czytałam, a chcę, to, no to, to też jest mój plan, czyli chociażby ta Dorosłość czy Zatoka Francuza, zakończenie trylogii o siedmiu siostrach, Cudowne lata, Calvino, którego już czytam. To wszystko są bieżące plany. Mój plan od wielu lat, poznanie prozy Ibaneza i niedawno trafiła do mnie jego druga, druga z jego książek. I ta okładka też ma coś w sobie takiego, że bardzo mi się podoba, więc też mogłabym ją podciągnąć do tej kategorii, choć jest to książka już starsza. To znaczy ma kilka lat, tak? W świecie czytelniczym to już jest prehistoria, jak książka ma pięć lat, czy tam czasem rok. Strasznie to jest trudne, sześć lat ma. Więc Księżna Jeleń jest to jeden z moich planów czytelniczych. Nie wiem, czy przeczytam to w pierwszej kolejności, czy spróbuję jednak Lśnij Morze Edenu, o którym też często wspominam i którego Chciałam powiedzieć, nie przeczytam nigdy. Nie no, mam nadzieję, że przeczytam jednak w tym roku. Drugą z książek, które chodzą mi ostatnio po głowie, jest Chrobot. I jest to zdecydowanie plan na najbliższy czas. Na najbliższy czas planami są też książki azjatyckie, bo trwa, tak myślę, że trwa w tym momencie, kiedy to widzicie, azjatycki miesiąc u Agaci Subiektywnie, więc zachęcam do dołączania. I z azjatyckich planów na pewno mam w najbliższym czasie żaby. Żabę Mojena. Akurat wczoraj skończyłam jego mini biografię, więc mam pewne wyobrażenie o tym autorze. Kiedyś próbowałam czytać jego Krainę Wódki, ale nie wiem, kilkadziesiąt stron przeczytałam, ale to był zdecydowanie nie ten czas, bo tam jest dużo surrealizmu, dużo specyficzności. Nie miałam nastroju w tamtym czasie na coś takiego. Zobaczymy, jak będzie z żabami. Akurat teraz ta książka za mną chodzi i będę ją, myślę, czytać w najbliższych dniach. Więc to by było na tyle chyba, jeśli chodzi o plany. Zachęcam Was bardzo do odpowiadania na te pytania. Szczególnie interesuje mnie, co w tym półroczu najbardziej się Wam spodobało i co najbardziej Was rozczarowało, bo to są zawsze te największe skrajności, ale jeśli macie ochotę, możecie odpowiadać na każdą z tych kategorii, na każde z tych pytań, bo myślę, że fajnie się zastanowić też nad tym, co dobrego nam się przydarzyło w tym półroczu czytelniczym. Jeżeli nagrywacie, no to oczywiście też Was zachęcam. Wydaje mi się, że tu nie ma, nie ma co nominować, bo większość osób i tak będzie robić ten tag, więc wszyscy się czujcie nominowani jak najbardziej. I jeszcze raz zachęcam do dzielenia się swoimi odkryciami tego półrocza w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do zostawania, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału i widzimy się następnym razem już niedługo. Do zobaczenia, pa pa!